Jo, siemano, z tej strony Adrian. Dzisiaj będziemy z moim dziadkiem grać melodię pod tytuł, piosenkę pod tytułem Wołanie.
Wołanie.
Yy, widzicie mnie może w innym nastroju, bo tego, że dzisiaj jest jedenastego listopada. Ale co, ja nie będę przerywał i lecimy.
Serce moje płacze, serce moje woła. Nie zapomnij o mnie, ty miłości moja. Serce moje płacze, serce moje woła. Nie zapomnij o mnie, ty miłości moja. Spojrzenia twych oczu, usta jak gorący węgiel, choć brudny czasami, bo nie byliśmy wierni, choć miłość spragniona szaleństwem się stała. Wiemy to we dwoje, że zakończyć się musiała. Serce moje płacze, serce moje woła. Nie zapomnij o mnie, ty miłości moja. Serce moje płacze, serce moje woła. Nie zapomnij o mnie, ty miłości moja. Wiem, że kochasz i myślisz, wiem, że jest ci źle. Zapamiętaj moje słowa, które mówią, że, że kochać i nienawidzieć, szacunek być musi do siebie i innych, bo się gdzieś pogubisz. Serce moje płacze, serce moje woła. Nie zapomnij o mnie, ty miłości moja. Serce moje płacze, serce moje woła. Nie zapomnij o mnie, ty miłości moja.
No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję, mój dziadek też wam bardzo dziękuję.
Jestem Paweł.
Yy, odejdź. Yy, no i tak, yy, możecie mnie skądś kojarzyć, yy, jakbyście nie wiedzieli, jestem REZOR. No i link w opisie do, link w opisie do mojego kanału. Dziękuję wam bardzo, cześć i pa!